Cześć, z tej strony HODLerka. Ten film będzie zawierał jeden temat – airdropy. Wytłumaczę tak zwany pre-claim ZetaChain, wspomnę o airdropie od AltLayer, a także powiem o kolejnym wallecie, który wprowadził punkty za działania, dlatego dziś wykonamy sobie claim tych punktów. Zapraszam do filmu. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, umieszczam tam jedynie ważne informacje, dzięki czemu nie macie co chwilę niepotrzebnych powiadomień. A jeżeli chcesz zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Zacznijmy od ZetaChain Pre-claim. Na Zeta wykonywaliśmy regularnie testnet, nagrywałam już o tym w październiku 2022 roku, więc dosyć dawno. Był też dodatek, jeżeli zaczęliśmy działać wcześniej i jak widzicie, udało nam się otrzymać najwyższy mnożnik, bo aż 25%. Jeśli nie widzieliście mojej informacji na Telegramie, to warto zerknąć na stronę Dropa i ubiegać się o zrzut. Snapshot odbył się 20 sierpnia 2023 roku i dane z tego dnia stanowiły podstawę przydzielania punktów. Jak możemy przeczytać na ich blogu, użytkownicy, którzy dołączyli po snapshocie, będą mogli uczestniczyć w nadchodzących działaniach, także jeżeli nie dostaliście żadnych punktów, to nie ma się czym przejmować. Poziom punktów waha się od 50 do 20 tysięcy zeta. W zależności od tego, ile punktów otrzymaliśmy, przypisano nam nazwy poziomów czy też role. Te poziomy właśnie powinny Wam się wyświetlać. Niektórzy otrzymali punkty i widzą je od razu, a niektórzy mają jedynie widoczny pakiet dostępu. Ilość zeta przydzielona użytkownikom z pakietem dostępu zostanie ogłoszona podczas startu zrzutu. Umożliwi to natychmiastowe rozpoczęcie korzystania z sieci, obejmując pierwsze transakcje i interakcje w aplikacji. Ten przydział będzie mniejszy i jak napisali, ma to na celu umożliwienie jak największej liczbie uczestników wypróbowania ZetaChain. ZetaHub wprowadzi także nowy program o nazwie XP służący do śledzenia aktywności w sieci głównej. Z biegiem czasu program XP przekształci się w podstawowy program lojalnościowy w sieci, z którego inne aplikacje będą mogły korzystać i wynagradzać swoich użytkowników. Także będziemy mieli tutaj jeszcze różne airdropy. Zrzut będziemy odbierać poprzez ZetaHub wraz z uruchomieniem Mainnet i niestety, ale prawdopodobnie będziemy mieli tutaj KYC. Co na tym etapie robimy? Przechodzimy na stronę, może nie claimu, a właśnie pre-claimu, którą zostawię w opisie tego filmu. Sprawdzamy, czy łapiemy się na airdrop. Jeżeli tak, to udostępniamy Genesis Card na Twitterze. Znajduje się ona po lewej stronie, a następnie wybieramy Continue. Wybieramy User i wypełniamy potrzebne informacje, czyli weryfikujemy wallet, łączymy Twitter oraz Discord, wklejamy także naszego tweeta, w którym udostępniliśmy właśnie tą naszą kartę. Takie działanie zapewne da nam dodatkowe XP do tego programu lojalnościowego, który będzie działał już właśnie na Mainnet. Mam nadzieję, że to wszystko jest jasne. Przejdźmy teraz do innego tematu, jakim będzie AltLayer. AltLayer zapewne airdrop o większej wartości.
Token ALT pojawi się 25 stycznia, a więc jutro. Na pierwszy sezon ALT Airdrop zarezerwowali 300 milionów tokenów ALT, a więc 3% podaży. I kto otrzyma airdropa? Po pierwsze, posiadacze ich kolekcji OG Batch oraz OH OTI. Również dostaną uczestnicy kampanii Galxe. I tutaj wtrącę, wiele komentarzy pojawia się, gdy udostępniam coś z Galxe. Po co to robić? Tutaj macie przykład bardzo dobrego projektu, który wziął pod uwagę właśnie działania na Galxe. Mam wrażenie, że coraz więcej projektów udostępnia swoje zadania na tej stronie i bierze je pod uwagę przy zrzucie. Oczywiście bez sensu jest robić wszystko na Galxe, bo wyszłyby nam dwa etaty, ale najlepiej znaleźć po prostu projekty, które są sensowne i spojrzeć, czy prowadzą oni kampanię na Galxe. Oprócz Galxe i NFT airdropa otrzymają restakerzy Eigenlayer, więc myślę, że sporo osób, które mnie oglądają, będą się łapać na ten drop. A kto się kwalifikuje? Tutaj macie Direct ETH Staking, czyli bezpośredni staking poprzez Eigenlayer, LST Restaking z projektami z tej listy oraz mamy tutaj LRT Staking z Renzo, Ether oraz Kelp DAO. Dropa otrzymają także osoby, które stakują Celestię. Celestię otrzymaliśmy w airdropie, więc domyślam się, że zostawiliście jakiegoś Moonbaga. Jeśli chodzi o airdrop za staking Celestia, ten zrzut będzie lekko później, ponieważ mieli tam jakieś problemy techniczne. Będę informować zapewne na Telegramie, kiedy pojawi się informacja odnośnie odbioru airdropa właśnie za staking Celestia. Strona do claimu airdropa będzie otwarta przez cały miesiąc od 25 stycznia, czyli od jutra, do 25 lutego. Nieodebrane tokeny ALT wylądują w skarbcu AltLayer. Pamiętajmy, że jest to pierwszy sezon dropa. Jak piszą, zapewnimy więcej zachęt dla partnerów i uczestników, będziemy informować na bieżąco. Ok, i czas na Rabby Wallet. Rabby Wallet wprowadza punkty. Jeśli korzystacie z portfela Rabby, to najpierw zaktualizujcie rozszerzenie do najnowszej wersji. Jest to wersja V0 9248. Następnie przechodzimy do portfela, klikamy na Rabby Points. W okienku Enter Referral Code możecie wpisać HODLerka. Wtedy otrzymacie dodatkowe punkty. Na samym końcu wybieramy Claim. Jeżeli nie korzystacie jeszcze z tego portfela, możecie spokojnie rozpocząć korzystanie i zbieranie punktów. Linki zostawiam w opisie tego filmu. Jeśli skorzystaliście z MetaMask Swap w ciągu ostatniego roku, to możecie zaimportować swój portfel MetaMask do Rabby i zdobyć dodatkowe punkty. Przy okazji wspomnę tu także o innym portfelu, Rainbow Wallet. Powinniście go kojarzyć. Rainbow Wallet już jakiś czas temu także ogłosił punkty do przyszłych nagród. Udostępniałam tą informację na Telegramie i już je oczywiście claimowaliśmy. Jeśli nie korzystacie z portfela Rainbow, to także można w dalszym ciągu zbierać te punkty. Punkty zdobywamy m.in. ze swapy, za bridge w Rainbow oraz za zapraszanie znajomych do Rainbow. Punkty przyznawane są w każdy wtorek. I tutaj również to samo, co w przypadku poprzedniego walleta. Import z MetaMask powodował większą ilość punktów, były tam jakieś widełki, wydaje mi się, że to jest to samo, co przy poprzednim wallecie, czyli żebyśmy korzystali w tamtym roku właśnie z MetaMask Swap. Ok, to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj przekazać. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Do zobaczenia. Hej!